Witam Was serdecznie w kolejnym po krótkiej przerwie odcinku Kronik Zmien na Ziemi. Z tej strony Matis, a dzisiaj rozpoczniemy od ostatniego znaleziska z niewidocznej strony Księżyca, które zostało ogłoszone przez Chińską Agencję Kosmiczną. Następnie odniesiemy się do dość burzliwego ostatnio tematu pożarów w Amazonii oraz tego, dlaczego światowa opinia publiczna zdaje się ignorować równie niebezpieczny żywioł, który pustoszy obecnie lasy w Afryce. Niedługo potem. Postaramy się zwrócić Waszą uwagę na odkrycie badaczy, którzy to odnieśli sukces w eksperymencie z teleportacją. A tymczasem na zakończenie opowiemy Wam o pojawiających się ostatnio pogłoskach, zgodnie z którymi Facebook już wkrótce może stać się płatny. I to bo by już na tle tytułem wstępu, a zatem nie pozostaje mi już nic innego jak życzyć Wam wszystkim miłego sans. Niewidoczna strona księżyca jest pełna tajemnic, ponieważ nie możemy jej zaobserwować z pomocą teleskopów bezpośrednio z Ziemi. Aby prowadzić na niej badania, konieczne jest organizowanie misji kosmicznych. Tym lepiej, że na tej mało zbadanej stronie księżyca znajduje się właśnie chiński łazik, który całkiem niedawno dokonał niecodziennego odkrycia. Jak się bowiem okazuje, na dnie małego krateru uderzeniowego łazik yutu -2, 2 natrafił na dziwną substancję. Chińska Agencja Kosmiczna opisała ją jako Żel z tajemniczym połyskiem, jednak naukowcy tak naprawdę nie mają pojęcia, czym może być ta błyszcząca substancja. Nie opublikowano zresztą zbyt wiele informacji na jej temat i wiadomo jedynie tyle, że łazik odkrył ją 28 lipca bieżącego roku. Do tej pory chińscy badacze nie przedstawili jeszcze wyników swoich analiz, ani nawet nie udostępnili zdjęcia tej życzonej substancji. Co prawda. Przedstawiciele innych agencji kosmicznych przypuszczają, że może to być po prostu stopione szkło, które powstało w wyniku uderzenia meteorytu w powierzchnię Księżyca. Z tym, że jak na razie pewności oczywiście nie ma i równie dobrze może to być jakiś morderczy kosmiczny blob. Kładąc jednak żarty na bok, warto chyba przypomnieć, że chiński łazik Yutu-2 bada niewidoczną stronę Księżyca od początku 2019 roku. Jeszcze 3 stycznia wylądował on w kraterze Von Karmana niedaleko bieguna południowego. Maszyna wyposażona jest w panele słoneczne, dlatego podczas księżycowej nocy znajduje się w stanie uśpienia. Jej zadaniem jest przede wszystkim zbadanie składu chemicznego księżycowych skał i gleby. Oraz zmierzenie temperatury przy powierzchni księżyca, wykonanie obserwacji radioastronomicznych, a także zbadanie promieniowania kosmicznego i korony słonecznej. Niewykluczone, że już wkrótce dowiemy się czym jest ta dziwna żelowa substancja, jednak jak na razie pozostaje nam jedynie czekać na dalsze informacje ze strony Chińskiej Agencji Kosmicznej. Sądząc po ostatnim szumie medialnym, wszyscy chyba słyszeli już o rozległych pożarach w Amazonii, a więc lesie deszczowym o wielkości Europy. Co jednak ciekawe, o bardzo podobnej sytuacji panującej w Afryce nie słyszał zapewne nikt. Mimo, że zajmują już one znacznie większą powierzchnię niż te z Ameryki Południowej. Skąd zatem bierze się ta dziwna fascynacja i katastroficzny ton w kontekście pożarów trawiących Amazonię przy kompletnym zignorowaniu katastrofy, jaka odbywa się właśnie w Afryce? Wyolbrzymiałej sytuacji w Amazonii ma zapewne związek z tym, kto zarządza Brazylią. Krajem, na którego terytorium znajduje się zdecydowana większość Amazonii. Z dużym prawdopodobieństwem chodzi tutaj o znienawidzonego przez lewicę prezydenta Jaira Bolsonaro, który jest oskarżany o wywołanie tych pożarów w celu wylesienia dżungli i powiększenia areału rolniczego. Jest to tyle prawdopodobne wyjaśnienie, że doszło nawet do tego, że poważniej zdawałoby się politycy. Po spotkaniu grupy G7 rozprawiali na temat inwazji na Brazylię i przymusowego goszenia Amazonii, nawet bez zgody rządu brazylijskiego. Stworzono wrażenie, że ma tam miejsce jakaś wielka katastrofa, która wymaga zaangażowania społeczności międzynarodowej. Należy jednak pamiętać, że wszystkie lasy deszczowe są bardzo trudne do podpalenia i nie da się tego dokonać bez stosowania wspomagających środków łatwopalnych. A więc jeśli płoną, to prawie na pewno na skutek działań człowieka, a nie jakichś naturalnych zjawisk. Co jednak może się wam wydać zaskakujące, NASA nie nazwała kontynentem ognia Ameryki Południowej, ale właśnie Afrykę. Jest tak m.in. dlatego, że przeprowadzone niedawno analizy satelitarne wskazują na to, że z 10 tysięcy pożarów trawiących lasy na Ziemi każdego roku i każdego dnia w sierpniu zwykle aż 70% z nich występuje w Afryce. W samej Angolii w zeszłym tygodniu było trzy razy więcej pożarów niż w tym samym czasie w Brazylii. A więc skąd bierze się ten ogólnoświatowy hejt? Brazylijski prezydent rzeczywiście ma dość nietypowe podejście do ochrony środowiska i nie ma dużej przesady w twierdzeniu, że nie przeszkadza mu zwiększenie tempa wylesienia Amazonii. Przynajmniej dla niego ma to racjonalne przesłanki, bo im mniej Amazonii, tym więcej ziemi dla rolnictwa, co w przypadku tego kraju jest bardzo istotne. Nie należy jednak zapominać o tym, że o wiele gorsza sytuacja pożarowa panuje w centralnej Afryce, co potwierdza nawet w oficjalnych komunikatach NASA. Można więc chyba wysnuć z tego powodu teorię, że osobom alarmującym tylko na temat płonącej Amazonii bardziej zależy na krytykowaniu prezydenta Bolsonaro niż na ratowaniu amerykańskich lasów deszczowych. Nie wspominając już o tych znajdujących się w Afryce. Badacze z Austrii i Chin dokonali czegoś, co dotychczas wydawało się możliwe jedynie teoretycznie. Mianowicie, podczas najnowszych eksperymentów po raz pierwszy dokonali oni teleportacji trójwymiarowych stanów kwantowych. Dla przeciętnego zjadacza chleba jest to o tyle istotne, że teleportacja wielowymiarowa może odegrać ważną rolę w przyszłych komputerach kwantowych, co w konsekwencji znacznie przyspieszy dalszy rozwój nauki. W swoich badaniach naukowcy z Austriackiej Akademii Nauk Uniwersytetu Wiedeńskiego oraz Uniwersytetu Nauki i Technologii w Chinach przeteleportowali stan kwantowy jednego fotonu do drugiego. Jednak dotychczas przesyłano tylko dwuwymiarowe stany kwantowe, czyli tak zwane kubity, które znajdują się w superpozycji zera i jedynki. Jednak tym razem przeteleportowano trójwymiarowe stany kwantowe, czyli tak zwane kutrity, które mogą przyjmować superpozycję trzech stanów jednocześnie. Aby jakoś wykorzystać ten proces stan kwantowy, który zostanie przeteleportowany, Należy zakodować w ścieżkach, które foton może pokonać. Ścieżki te można porównać mniej więcej do trzech światłowodów. W fizyce kwantowej pojedyncza cząstka światła może znajdować się we wszystkich trzech włóknach światłowodowych jednocześnie. Aby jednak dokonać tej teleportacji, naukowcy zastosowali nową eksperymentalną metodę, która ostatecznie okazała się być skuteczna. Zapewne większość tych informacji wydaje się być mocno dezorientująca, jednak w wyniki tego eksperymentu będzie można przełożyć na bardzo praktyczne zastosowanie. Przykładowo, dzięki wielowymiarowym systemom kwantowym przyszły internet kwantowy będzie mógł przekazywać znacznie większej ilości informacji niż przy wykorzystywaniu kubitów, co w konsekwencji przełoży się na nasz komfort życia. W przyszłych pracach zespół będzie próbował przeteleportować cały stan kwantowy pojedynczego fotonu lub atomu. Jednak o tym, czy odniosą oni sukces, dowiemy się dopiero w nadchodzących latach. Lat. Internet. Ubiegła niedawno informacja, że Facebook po cichu zmienił swój slogan na powitalnej stronie. Stąd też pojawiły się opinie, że Mark Zuckerberg może planować wycofać się ze swojej deklaracji, że platforma zawsze będzie dostępna bez opłat. Ta wydawałoby się nieznaczna zmiana została wytknięta przez portal Business Insider, który zauważył, że gigant mediów społecznościowych zmienił swoje hasło na stronie głównej. Do tej pory brzmiało ono It's free and always will be. To oznacza, że to jest darmowe i zawsze będzie. Podczas gdy obecna wersja sloganu jest znacznie mniej zobowiązująca i brzmi It's quick and easy, a więc to jest szybkie i łatwe. Zmiana Miała nastąpić pomiędzy 6 a 7 sierpnia, choć platforma nie wydała jeszcze żadnego oficjalnego komunikatu w tej sprawie. Facebook jak dotąd nie pomierał od użytkowników opłat za dołączenie do serwisu, lecz nie było to konieczne, ponieważ serwis zarabiał na internautach w inny sposób. Platforma ta bez skrępowania korzystała bowiem z ogromnej ilości danych osobowych, które później mogą być sprzedawane firmom specjalizującym się w marketingu. Według prawnika i eksperta w dziedzinie prawa cyfrowego, Jose Antonio Castillo, zmiana sloganu może mieć coś wspólnego z nową dyrektywą Unii Europejskiej, która uznaje zgodę na gromadzenie danych osobowych za formę płatności. Na chwilę obecną Facebook zmienił swoje stanowisko na neutralne i firma nie zapowiedziała poboru opłat od użytkowników, lecz nie gwarantuje też, że dostęp zawsze będzie darmowy. Mark Zuckerberg podobno jest zaniepokojony rosnącą popularnością Instagrama, co grozi usunięciem Facebooka w cień. Trudno jednak zrozumieć, w jaki sposób wprowadzenie dodatkowych opłat miałoby pomóc w rywalizacji całkowicie darmową konkurencją. Przy czym nie powinniśmy jednak wykluczać, że zmiana sloganu jest wstępem do zupełnie innej zagrywki ze strony Facebooka. A skoro dotarliście już do końca odcinka. Wypadałoby przypomnieć Wam o możliwości obserwowania naszych mediów społecznościowych, subskrybowania kanału po więcej tego typu filmów, czy też może wsparcia nas za pomocą zawartej poniżej opcji Wesprzyj. Tak czy inaczej, to byłoby już na tyle ode mnie i życzę Wam wszystkim miłego dnia.